Wow.
Ej, to nasi panowie?
Ta Henry Avery, Thomas Tew.
Ładnie.
Wspólnicy.
A, czyli co? Czołowi piraci. Ci, co się najbardziej liczyli chyba w tym półświatku, że się tak wyrażę. Dobra, i co? O co tu chodzi? Jakieś symbole. Czy my nie mieliśmy jakichś symboli w zeszycie? Mieliśmy coś.
Założyciele.
Założyciele.
Tylko czego?
Dobra.
Najgorszego klubu poszukiwaczy w dziejach.
Nelsona na szyję.
To symbole Avery'ego i Tew. Wyglądają trochę inaczej.
Tak, są ozdobione gwiazdami.
Aha, są. Na dole. LB, dobra.
Obracają się, ale jak należy je ustawić?
No. No właśnie. No to poczekaj. Chłopaku, ruch ręką. Aha, i tu mogę przesuwać. Czyli obok siebie jakby były. No dobra, a to ustawmy je w takim razie. Czekaj, odwrotnie. Weź w ten sposób. I weź tego w ten sposób. O!
Wow.
Dobra. Tymi gwiazdeczkami, wiecie, do siebie ustawiłem.
Okej. Rozejrzymy się?
No ale to już...
Tak, czekaj chwileczkę.
No, jeszcze tu chyba coś trzeba robić.
Znów pirackie symbole.
Adam Baldridge, Anne Bonny i Christopher Condent.
Content, tak. No i co? No ale to my nie wiemy, chłopaku. Co my tu wiemy? Tyle wiemy, że nic nie wiemy.
Jest zbyt dużo możliwości.
No.
Sprawdźmy, dokąd prowadzą te drzwi. Wciąż mam nadzieję na skarb.
A! No właśnie, może gdzieś tam coś nam podpowie.
Nie ty jeden.
Chodźmy, zobaczmy. Czekajcie, może przy nich są gdzieś jakieś gwiazdki, o na przykład tutaj. Jest coś?
Ej, zobacz, miałem rację. Baldridge, Bonny i Condent.
No dobra.
Wyśmienicie.
I może tu znajdziemy odpowiedź, jak
Co oni tu robią?
No, przekonajmy się.
ustawić puzzle. No, tu. O, LT, dobra.
Wow, ale wąsy. Prawie tak okazałe jak twoje.
A, ujdą.
A tutaj coś jest. A, są, patrzcie. Są.
Spójrz na te gwiazdy. Są takie same jak na symbolach Avery'ego i Tewa.
No. Dokładnie.
O, masz rację.
Czyli 3 na dole, 1 na górze. Dobra, a to jest kto? Pokaż, co żeś na pas grał. Condent, tak? Baldridge. Condent. Founders of what? No dobra, ale... A, tutaj jest takie 3, 1. Dobra. 3, 1.
3, 1. Adam Baldridge. Dobra. No to ty. Teraz, chłopaku.
A, no tak, Kondent, czyli jednoręki Billy. To kolejny z tych gwiezdnych wzorów.
Tak, ale ten się różni od poprzedniego.
A, faktycznie, bystrza H.
Dobra.
Dzięki. Nie tylko ładnie wyglądam.
Bonny. Nie tylko ładnie wyglądam.
Ha, Bonnie była ruda.
Szczególnie w tej koszuli.
Tak. Co myślisz?
To symbole Averiego i Tew. Gwiazdy się tam ustawiały, pamiętasz? Tutaj jest tak samo.
No to co? Idziemy to poustawiać. O, już coś ustawia. O kurde, to my mamy poustawiać. To musi być odwrotnie, bo te dwa muszą do siebie pasować. Tam 3, tu 1. Czekajcie. No weźmy tego, obróćmy. Wróć, zbadaj, przesuń ręką. No dobra, a tego. Jak go obrócić? Weźmy o. Weźmy może 3. Dobra, weź go, zostaw. Tego. Tego może, kurde, tak. O. I tego. Wiesz co, Wiktor, idziemy. Idziemy zobaczyć, co tutaj będziemy mieli, bo to jest jakaś niezła łamigłówka. Czyli tutaj ja ustawiałem to bokiem. To były 3. Też 3.
Voila.
Patrzcie, mamy to. Ustawiłem najpierw w zeszycie, później tu, no i poszło.
Jeszcze jedne drzwi.
A,
Więc kim są ci goście?
To powiem wam, że to nie było trudne.
to... no... są chyba...
Nie wiesz, prawda?
Ej, na świecie żyło wielu piratów, tak?
<laughs>
Utknęliśmy.
Nie utknęliśmy.
Tam zaraz utknęliśmy.
Daj telefon.
No.
Zadzwonisz do przyjaciela?
Ciepło.
<laughs> Koło ratunkowe. Dawaj.
Napiszę do brata.
Zrobiłem, moi drodzy, cięcie, bo się trochę pobawiłem po prostu w tym zeszyciku. Odwracałem tam, ale nie było sensu, bo praktycznie miałem ułożone za pierwszym razem, wystarczyło to przenieść tu na to koło. Ale dobra. Zrób zdjęcie, ok. I wyślij Samowi. Miało być tak kiepsko z zasięgiem tutaj, a wy żeście weszli niżej i macie lepszy zasięg niż tam wyżej, no ale dobra. A poza tym nikt się nie interesuje tym, że się zawaliła wieża praktycznie. Przecież tam było tyle ludzi na tym rynku, wiecie, o co chodzi. To przecież tu już by było jakieś, nie wiem, jakieś władze, straże, coś. No dobra, i co? A, i dalej jeszcze tutaj.
Wiesz co? Te obrazy są całkiem ładne.
Richard Want.
Jeśli nie znajdziemy skarbu, sprzedajmy je muzeum.
Super.
Poszukajmy tych wzorów.
Okej, tak tylko mówię.
Tak tylko mówię.
William Mays.
Amerykanin?
Tak, z Rhode Island, jak Thomas Tew.
Zafiksowany na punkcie tego skarbu. O, tutaj coś jest. Tak? No, halo. Co? Nie? To może na ramię gdzieś? Czy nie? Czekajcie. No. Nie. No kurde. Tu jest tak ciemno, czy... Mi się wydaje, że tutaj coś jest.
Nie.
Nie?
No i nic.
No i nic.
Nie.
To jak nie, no to chodźmy do tego drugiego, no. Ten też nigdzie? O co tutaj chodzi? A, dobra, widzę.
Ej, Richard Want.
Tu.
O, konkurował z Baldridge'em o nagrodę za najlepszą perukę.
Dobra, czyli tutaj jest taki ciemny. A no to musimy też go tu znaleźć. O, tu jest. Dobra, dzwoni sam.
Hej, siedzisz jeszcze w wieży?
Ta, właśnie z niej zszedłem. O co chodzi z tym zdjęciem?
Później ci opowiem. Na razie powiedz, kto jest kim.
Delfiny to Richard Want, Trójząb to Joseph Farrell, a dwie ręce z perłą to William Mays.
Okej, świetnie. Zostań gdzieś, gdzie masz dobry zasięg, na wszelki wypadek.
Czekaj, Nathan, znalazłeś skarb?
Nie, jeszcze nie.
Następny z skarbem.
Muszę rozpracować mechanizm. Odezwę się.
Ja wiem, żebyście chcieli już ten skarb. No kto by nie chciał, ale spokojnie.
Co trzyma ten posąg z portretu Maysa?
Jego okręt to perła, więc może perłę?
Dosłownie.
O, żeś namalował. Dobra. Czyli mamy tak. Tutaj tego Williama Mays. Dobra, ten Richard Want.
Ej, Sally, pomożesz?
Robi się.
Mamy i teraz co? A, tu przewrócę. Motko, jaka rama.
Dzięki.
Zobaczcie. Wy to dźwigniecie? Oj, wątpię.
Prosto?
A kogo to obchodzi?
No, mnie.
No. Wam powiem, że nie wiem, czy by tą ramę dźwignęli, podnieśli do góry.
A, spójrz na twarz Farrella.
Przecież to było ciężkie jak cholera.
Wolałby być gdzie indziej.
A gdzie indziej? No to gdzie? Jesteś taki mądry, Sali, to powiedz. Kurde. Może być gdzie indziej, no. Cholerny świat. O, tu jest. Tu chyba.
I już.
Jest. To ukryli. Joseph Farrell. No i dobra. I co my mamy zrobić? Podejść znowu tam do tego, tak? I to ustawić. Czyli najpierw w zeszycie. Tak, a później tutaj.
Jest.
Mamy to.
O.
Dobra.
Okej. To co my tutaj mamy? Jestem w ciężkim szoku, że tego nie wiesz.
Ja wiem, sprawdzam tylko, czy sam też wie. Lubi czuć się przydatny, tyle.
<laughs> Dobra, dobra.
Aha, jasne.
A co to ja muszę wszystko wiedzieć? Sali. A ty latasz jakąś tam łupiną, a odrzutowcem też byś poleciał? Może by poleciał. Nie wiadomo. No. Dobra, udało się. Udało się. Trzeba było się, wiecie, poukładać te puzzle i tyle. Mamy następne jakieś.
Cholera, co tu się wydarzyło?
Jazid al-Basra.
Pewnie jakaś pochodnia spadła. Sprawdźmy to, co zostało.
No to to będzie trudniej. Kurde.
Nie rozpoznaję go. Nie.
Jest sporo młodszy od pozostałych.
No super, tylko...
No i nic.
No właśnie.
Nie.
Trochę nie widzę tutaj, wam powiem, panowie. A to jest nierealne, żeby to znaleźć. No co, no to się spaliło. Kurde. Guzik będzie wiadomo. No nie widzę. Na razie to powiem wam, że... O, tutaj widzę.
Nie ma nazwiska.
Dobra, dobra.
Wygląda na Maura.
Tu jest na pewno coś. Dobra. O, dzwoni.
O, sam mi odpisał. A, widzisz, Sally? Wychodzi na to, że nawet sam nie wie wszystkiego.
Od lewej do prawej. Edward
Nieładnie się tak chepić.
A no i dobra, popatrzmy na obrazek.
England, Tariq bin Malik, Jazid al-Basra. Pierwszy raz widzę ten symbol małpy. Dobra. Dobra, ja już szukam tego tu. Gdzie ty możesz być?
Ha, Yazid al-Basra.
Wygląda na Hindusa.
Super.
Ciepło. Mogą.
Zaraz, Avery przypadkiem nie okradł Mogołów?
Mogą.
Honor w oczach złodziei.
Jakby to się w ogóle liczyło.
Kurde, ciężko tutaj wam powiem znaleźć te symbole. No tutaj to nie widzę tego symbolu. Albo ja mam za ciemno zrobione tą grę, albo to, o tu będzie, tu.
Nie. No i nic. Dwa.
Dobra. Kurde, ukryli wam powiem.
Dobra. Teraz jeszcze tu jest Edward England. Tam England, dobra. Gdzie ty masz? A, jest tu. A, już teraz mam was,
Edward England.
Miły grubasek.
łobuzy. Grubasek. Dobra. No już tą mechanikę waszą, <laughs> przepraszam. Waszą tutaj złapałem, to i tutaj. Ty będziesz miał gdzie? Na czapce? Czy gdzie? To w czerwieni chowają. To będzie na czapce chyba miał skubany. Czy tu w ogóle nie ma? Kurde, tu w ogóle nie ma. To się w ogóle nie podświetla. A tu jest. A dobra, okej. Czyli to już znalazłem. No to ty. Ty gościu. Gdzie ty to możesz mieć? Gdzie tu jest coś takiego czerwonego? Tu! Tu masz. O!
I 4.
No. Pochowali. Łobuzy jedne. Dobra. I teraz mamy tak. I teraz mamy tak. Ten to tam było napisane.
Dobra, mam nazwiska dwóch piratów. No, powinniśmy to rozgryźć. Bum.
Mamy to, moi drodzy.
I co tu mamy?
Jeszcze nie wiem.
Jeszcze jakieś monety?
Może zapytaj sama?
Serio?
Ej, mówiłeś, że jest ekspertem od piratów.
<laughs> A jak?
Tak tylko mówię.
Okej, numer 1. Numer 2.
I numer 3.
I 3.
O. Wiecie, czasami robię też cięcia, żeby to w miarę dynamicznie też poszło, bo po co macie też,
Dobra, być może on coś wymyśli.
A wiesz,
wiecie, czekać, jak ja tam w nieskończoność przekręcam te...
to mi przypomina...
Czekaj.
Wiadomo, nawet jak mi szybko idzie, to i tak, wiecie, jak zrobię cięcie...
Co robisz? Przecież masz zdjęcia.
O, proszę bardzo, to o wiele to po prostu sprawniej pójdzie, wszystko dynamiczniej przejdę i nie będę rozwlekał odcinka.
Trzymaj. Rekruci Avery'ego na pewno nie mieli smartfonów, prawda?
Zapewne.
Nie, wiesz, nie, wiecie, nie będę was, wiesz, nie będę was oszukiwał, że wszystko tak, wiecie, na
To w ten sposób mogli znaleźć jakieś wskazówki.
<laughs> To są wskazówki?
pstryknięcie palca rozwiązuję. Nie oszukujmy się.
Tak, pokaż.
Chwilę to zawsze trzeba tam poświęcić temu.
Voila.
Wow. Ho, ho.
O, patrzcie.
Dobra, to mogą być pasaty.
A?
Tak, a to chyba szerokości. I myślę, że znowu trzeba pakować mandżur młody.
Czyli nie ma tutaj skarbu.
Co?
Prodeus quod licentia.
Co to znaczy?
Nie, to niemożliwe.
No, geniuszu, podziel się z nami.
Co niemożliwe?
O Boże, to oczywiste.
Nate.
Ja nie znam łaciny.
Jak ja mogłem to przeoczyć?
Dobrze, kapuję, jesteś geniuszem, ale gadaj, o co chodzi.
Dokładnie.
Czekaj chwilę.
Geniuszu.
Sam masz zdjęcia?
No.
<laughs> No proszę, dzwonię sobie spokojnie do Sullivana, a kto odbiera telefon?
Rafe. Super. Mają sama.
Jak tam, Nate?
Cześć, Rafe. <laughs> Kopelat. Skąd masz ten numer? Sully zostawił go na serwetce?
<laughs> Chciałbym.
A nie.
O wiele taniej by mnie to wyniosło, nie? Nie, niestety musiałem stracić kupę kasy, żeby was znaleźć.
Chyba jeszcze nie.
Ta. Mam nadzieję, że nie wydałeś za dużo na Avery'ego. Jest spora konkurencja.
Tak, zrobiliście kilka sprytnych ruchów. Ale liczy się tylko to, kto pierwszy dorwie jego skarb, co nie?
<laughs> Może chcesz się założyć?
Ej, Nate, wiesz, nie odmawiam, ale moja wspólniczka... Cóż, ona raczej woli minimalizować niepotrzebne ryzyko.
Nadine.
Wow, Rafe Adler chodzi na cudzym sznurku. Czasy się pozmieniały.
Słuchaj, Nate, złożę ci jednorazową ofertę. Zostaw to wszystko. Jedź do domu, ciesz się życiem. A ja o wszystkim zapomnę.
A blefuję.
Bo cię lubię.
To kusząca propozycja, Rafe, ale niestety nie mam w zwyczaju wycofywać się, kiedy mam przewagę.
To na pewno, bo cię lubię.
Okej. Prodeus quod licentia. Za Boga i wolność. Fajne fotki, Nate. Ta kompozycja.
Zhakowałeś komórki.
Ta.
Zwinęliście mi krzyż! Słuchaj, Nate. Jeśli jesteś taki bystry, za jakiego się masz, przyjmiesz ofertę.
To ich namierza. Ty, kurde, to on będzie wiedział, gdzie my jesteśmy.
To jak będzie?
Słuchaj, miło się z tobą gawędziło, ale mam kogoś na linii, więc...
Nate, jeszcze jedno! Nate!
Co?
Chyba zdajesz sobie sprawę, że wasze telefony mają GPS, nie?
Super. To już wiadomo, o co chodzi. O Jezu, znowu strzelanina będzie.
Trzymaj się, stary.
Zaraz wpadną jakieś dziady. Pierniki, kurde.
Niech zgadnę, uzbrojone draby już tu jadą.
Dokładnie, uzbrojone draby.
Sam!
Za Boga i wolność. Nathan, wiesz, co to znaczy?
Sam, posłuchaj. Musisz się ukryć i to już. I zniszcz swój telefon.
Co się dzieje?
Rafe wie, gdzie jesteśmy. Musisz znaleźć jakąś kryjówkę.
No nie.
Sam?
Super.
Sam!
Lubię strzelaninę, ale nie jest łatwo tutaj, wam powiem.
Hej!
<laughs>
Kupię ci nowy.
Ja pierdzielę. Co ja mam? Co ja mam za broń? Ja mam jakieś bronie? No halo, nie mam żadnej?
Pięknie. A tutaj był ten targ. A ci ludzie się nie interesowali w ogóle, że tutaj się zawalała wieża? Dawaj. Panie. Dźwigaj. No i uwaga. O, jeszcze nikogo nie ma. Patrzcie, ale w ogóle nie zainteresowani, przeglądają sobie tam pomidory, macają. Ale ładnie.
To chyba wieża sama.
No jest tam, o.
Nie chyba, tylko na pewno. Chodźmy. Tędy.
Dawaj, idziemy.
O, przepraszam.
Moment, jakie ja mam bronię? Nie mogę jeszcze przeglądać. Aha, czyli jak będzie walka dopiero chyba.
Excuse-moi. Jak myślisz, kiedy Rafe tu dotrze?
Excuse moi.
Nie wiem, ale nie czekałbym na niego.
Rafe, on ma ludzi, to Nadine ma, to najprawdopodobniej tam atakują sama i nas zaraz będą atakować. Na pewno. Że oni mają całą armię.
Chodź, tutaj, Nate.
Dawaj tu ten motor i spieprzamy. O!
Ludzie, uciekaj się!
Super.
Widziałem to, młody.
O, to jest fajne, ta Rafika fajnie strzela. Kurczę, byki. Uspokoisz się. Wiktor, dawaj. Ja mam jaką jeszcze broń? Żadnej, to dawaj to.
O, nie jestem pewien, na 100%.
O kurde, co to jest?
Chyba nas znaleźli.
Chowaj się. Matko jedyna. O. Kurde. Czy on tu przyjedzie, czy co? Jedzie tu. Dobra, to tam wiejemy. Dawaj, dawaj Sali, odejdź. Kurde.
Chodź, Nate, wracajmy do auta.
No chodź, Nej. O Jezus. O, nie wierzę. Ja pierdzielę. Nie wierzę. Zaraz, kurde, mnie nie ma.
Dobry strzał.
Wyskoczyłem tam na nich, a oni tam skurczybyki są. O. Jeszcze są jacyś? Się okaże, że znowu wyskoczę, kurde. Ja pierdzielę. Wiktor, już nas nie ma. To jest koszmar. Dobra, udało się tam wyczyścić. Dawaj. Lecimy.
Ja pierdykam. A, na górę chyba, nie? Czekajcie, niech odpocznę chwilę. Dawaj, na górę.
Jak tam? Dobrze się bawisz?
Ta, dobrze się bawię. Weź, człowieku. Kurde. Odu. Dobrze. Weź go tam. Przylutuj mu. No. Niezłe to było. Dziękuję. A tu za nami nikogo nie ma? Nie ma. Nikogo nie ma. Ja pierdzielę. Ja wam powiem. Dawaj amunicję. No, Sali, gdzie ty jesteś? Bo ja już nie wiem, którędy mamy iść. Kurde. Gdzie? O Jezus. No, wam powiem. No, ty mnie nie zostawiaj tak, chłopaku, bo ja później nie wiem, gdzie mam biec. No, kurde, dawaj ogień. Gdzie? Którędy? No, do góry czy jak? No nie. Tam? Do samochodu może, nie? Dawaj.